Ale wiesz, jak teraz raperom ojcowie piszą teksty, nie pokazuję palcem, broń Boże maty. Znaczy, nie powiedziałam tego, nie.
Jestem w szoku, że wszystko z TVN-u poszło.
No, szalomka ptysie. Wiecie co, od dłuższego czasu prowadząc ten kanał byłem w błędzie na rzecz stworzenia ruchu pod tytułem Make Ptysiawka Great Again. I przez ten cały czas nie doceniałem słów po prawej stronie barykady, która też ma swoje własne myśli i swoje własne potrzeby. Wiecie, śmiałem się, żartowałem, a dosyć często nawet robiłem no dużo gorsze rzeczy. No wiecie, często polemizowałem właśnie z tymi ludźmi, z tymi właśnie słowami, używając nawet badań naukowych różnorakich i no, let we see. No, nie spodziewałem się tego. Dopiero dzisiaj przejrzałem na oczy, jeżeli chodzi o sam ruch LGBT. No i byłem w błędzie, broniąc ich. Myślałem, że to wszystko, co robię, to robię dla ich dobra, odkłamując wiele kontrowersyjnych kwestii, które dosyć często, umówmy się, padały pod ich adresem. Oj. Musicie zaakceptować to, co teraz powiem, bo jak to było napisane w Piśmie Świętym, prawda was wyzwoli.
Może odstaw to winko.
Tak, homoseksualizm trzeba leczyć. No na przykład jak ktoś się źle czuje, to trzeba komuś tutaj dać meliskę. A jeżeli podejrzewacie, że ktoś z waszych bliskich, kto właśnie jest takiej orientacji, może na przykład cierpieć na znany nam już wirus, który no dużo zrobił w 2020 roku, niezwłocznie powiadomcie samego doktora. Proszę państwa, tego rickrolla to raczej nikt się nie spodziewał. I zastanawiacie się pewnie w tym momencie, dlaczego ja nagrywam ten film właśnie w łóżku. Cóż, prawda, która nas wyzwoli, no w tym aspekcie jest troszeczkę bardziej banalna niż może wam się wydawać. <clears throat> No cóż. No nie wiem jak wy, ale ja się boję, że Krystyna Pawłowicz to normalnie wejdzie do mojego łóżka, a po stanie prześcieradła, które teraz pewnie widzicie na tym filmie, no oczywiście, że nie widzicie, bo jestem jebanym debilem, prawdopodobnie jeszcze stwierdzi, jacy partnerzy w nim gościli. Co? Ona jeszcze nie wie. Ja nie żartuję, otóż potężna siła ukryta w szóstym zmyśle pani Krystyny Pawłowicz wykryła już, jakie wnętrze ma doktor nauk patologicznych profesor Michał Matczak. Panie, panie! To już nawet dla syna nie ma ratunku. Ach.
A co wy myśleliście? Alkohol tylko od 18 roku życia, zbereźniki. O umyśle pani Krystyny Pawłowicz mógłbym napisać doktorat z dziedziny psychologii metafizycznej. Przede wszystkim pani Krystyna to już nie jest pani Krystyna. To ideo... <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. To nadbyt. Osoba duchowa, która przenika umysły lewaków. Więc wiecie co? Wrzuć na Twittera, z którego przecież miałaś nie korzystać, imię, wiek dziecka, szkołę oraz miasto, aby każdy z twoich fanatycznych odbiorców wiedział, kim jest pewne transpłciowe dziecko, do jakiego miasta należy, a przede wszystkim do jakiej szkoły chodzi. No przecież po takich danych osobowych, no to nikt cię nie znajdzie. No bo po co przecież? Nikt przecież nie wyśle ci laurki z wyrażeniem dumy, że ty jako młodociany obywatel naszego państwa umiesz określić swoją tożsamość płciową. No przecież świat, na którym żyjemy, ma tyle miłości braterskiej w sobie. Na pewno Polska. Więc moje kochane ptysie, wspólnie zacznijmy bić brawo dla Krystyny Pawłowicz. Oczywiście zbanuj każdego za swój toksyczny światopogląd i trzymaj się dalej jak uparta swojej racji. No ale przecież przeprosiła. Czego ty się czepiasz? Każdemu się zdarza. Moje ptysie, tę sprawę zostawię sobie na przyszły film. Brakowało mi tego sformułowania, które teraz wypowiem. Normalnie nie wspomniałem o nim od paru odcinków już. Czy to już jest 25. poziom Jumanji? Nie wiem jak wy, ale w sumie na 25. poziomie Jumanji dochodzi do odwróconego rytuału stworzenia ziemi, tak jak w Biblii było to napisane. Kochani?
TVP zostało oszukane.
Co? Co? Nam te konta? Ale jak to możliwe? Pff. No, jednak da się. I chociaż sam temat ma już ponad 3 tygodnie i nie mogłem zabrać się za niego, ponieważ w tym samym czasie tworzyłem dwa filmy, które aktualnie widzicie. Zapraszam. Wy doskonale wiecie, że nie byłbym sobą, gdybym go nie omówił. W końcu oglądam TVP, bo nadal mnie nie stać na dopalacze. Taka już moja pasja. Jakie życie, taki rap. Widzowie wybierają pilotami. Dziękujemy.
To dzięki Państwa zaufaniu nasze programy cały czas cieszą się wysoką popularnością i oglądalnością.
Błagam, przejrzyjcie ten pasek parę razy, dokonajcie rozprawki 10-stronnicowej nad nim, bo naprawdę będzie bardzo śmiesznie i do tego wrócimy troszeczkę później. No ale cóż, przejdźmy do rzeczy. Naprawdę jest o czym mówić, tym bardziej jeżeli tematem głównym są telekamery. Powiedzcie mi, kto na poważnie mógłby brać tę galę jako wielkie, prestiżowe przedsięwzięcie, które ma decydować o wartości danej produkcji?
Kto bierze na poważnie galę, na której dostają nawet nagrody prezenterzy pogodowi? Ja nic do prezenterów, prezenterek pogody nie mam, serio. Oczywiście bardzo szanuję każdego za pracę. Bardzo lubię przysłowia, które tam często padają. Super rzecz. Pamiętajcie, że nawet za serduszko WOŚP możecie zostać zwolnieni po 30 latach doświadczenia z danej telewizji. Owsiak, ty zbrodniarzu wojenny. Przestań szkalować mi pogodynki. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o fan, jaki mogą mieć ludzie, którzy oglądają właśnie tę galę. To jest nic więcej. I to jak najbardziej w pozytywnym słowa tego znaczeniu. W kulturze masowej jest tak. Jeżeli podoba się wam jakiś serial, albo jeżeli na przykład lubicie jakiegoś aktora, który właśnie w nim występuje, oczekujemy my, jako zwykli śmiertelnicy, jakiegoś tam uznania. I to jak najbardziej bardzo normalna rzecz, ale TVP ma z tym problem. Biorąc jakąś tam śmieszną galę na poważnie.
Widzom Stulecia Winnych mogło zawrócić się w głowie po obejrzeniu gali Telekamer 2021. A jest tych widzów całkiem sporo, bo serial średnio oglądają 3 miliony ludzi.
Wszystkie teraz właśnie te nowe seriale historyczne bardzo sobie cenię.
Mimo takiej widowni aktorzy Stulecia Winnych nie mogli liczyć na telekamerę.
Zapraszamy!
Ta powędrowała za to do twórców Brzyduli telewizji TVN. To serial, który śledzi ponad 500 tysięcy widzów, a więc ponad 5 razy mniej niż Stulecie Winnych.
Ja uważam, że niesprawiedliwe, moim zdaniem.
Byłam w szoku, że wszystko z TVN-u.
I naprawdę nie wiem, moje kochane ptysie, co mnie w tym momencie bardziej bawi. Czy to, że prezes TVP Jacek Kurski powinien trafić do zwolnienia, bo propaganda jest, no ale sukcesów coś za bardzo nie ma.
Byłam w szoku, że wszystko z TVN-u.
Kurwa, wszystko by się udało, gdyby nie to wścibskie TVN. <clears throat> To nie jest tak, że ja TVN-u nie szkaluję. Czy poziom sondy w TVP, w którym to bierze się tak dosłownie z przypadku kilka randomowych starszych kobiet i to one mają być głosem jedynego, prawdziwego polskiego społeczeństwa. No szkoda w chuj. Tak było. Nie zmyślam. I byłby to grzech, gdybym powiedział, że właśnie ten głos jest jak najbardziej obiektywny. Więc w sumie co ja mogę wam powiedzieć w tym momencie? Okej, już wiem, co mnie najbardziej w tym wszystkim bawi.
Gala Telekamer, podczas której w większości kategorii wygrał szorujący po dnie oglądalności TVN, największy przegrany telewizji linearnej w 2020 roku według wszystkich badań. TVN masowo zwalniający dziś dziennikarzy i staff wyglądała na ustawkę i rozpaczliwą walkę dyrektora programowego TVN pana Miszczaka o przetrwanie. Właścicielom TVN-u zostawiamy dylemat, czy dać się nabrać na to, żeby klęskę ich telewizji w realu przypudrować fikcją sukcesu w ustawionym plebiscycie.
Słychać wycie?
Tegorocznych telekamer oglądają.
Znakomicie. Tak, TVP na poważnie bierze telekamery, które są wydarzeniem tak bardzo poważnym jak spotkanie z kolegami na Orliku do oklepania gały. Proszę państwa, drodzy widzowie, 2 miliardy to najlepsza rzecz, jaka mogła się przydarzyć dla tego państwa przy finansowaniu dopalaczy. Super. No ale jak to tak? No mieliście w drużynie więcej zawodników. No ale co z tego, że przecież był to Maciek, który siedział na bramce i nie umie klepać gały. To nie fair. No proszę, no dajcie nam fory, no przecież więcej razy strzeliliśmy na bramkę. To ja tylko przypomnę w tym momencie jedną rzecz. To, że w swoich programach telewizyjnych jesteście w stanie przepchać największej ilości szuryzm, wie każdy, kto obejrzał właśnie ten film na moim kanale. Ja się nadal zastanawiam, jakim cudem Michał Brzozowski pojedzie na Eurowizję, bo jeżeli to wygrał tylko i wyłącznie dlatego, że występował w telewizji, która ma najwyższy udział na rynku polskim, między innymi
Twoja stara.
jako prezenter, to za 5 lat prawdopodobnie trafię do wiadomości jako zbrodniarz wojenny z Sarajewa, ponieważ właśnie na tym kanale, na moich filmach bardzo często nawiązuję do samej Serbii 1995. Bawi mnie niemiłosiernie to, jak przez połowę reportażu jeszcze nie wspomnieliście o tym, w jaki sposób zdobywa się telekamery. Ale okej, niech trzymają nas w niepewności, czasem może być jeszcze śmieszniej.
Kto tu ma rację?
Jeszcze troszeczkę.
Logika wskazuje, że ci, którzy wybierają swój ulubiony program, a tu niespodzianka. Było zabawnie, ale nie tania to zabawa.
Jeszcze troszeczkę.
Każdy, kto chciał oddać głos telefonem, musiał sięgnąć również po portfel. W plebiscycie zagłosować można było także online, choć ten sposób mógł się okazać zbyt skomplikowany dla wielu starszych widzów.
Mamy to! Proszę państwa, moje kochane ptysie, TVP dokonało zgrillowania swoich własnych odbiorców. Roast!
Relatywnie wysoki koszt SMS, wynoszący 3,69 brutto, zniechęcał do głosowania znaczną część widzów. Widz chcący głosować w choćby połowie kategorii musiałby zapłacić ponad 22 zł.
To ja już wam w tym momencie przewiduję. To, właśnie to będzie pretekst do utworzenia 15. emerytury. Jakkolwiek by to absurdalnie brzmiało. W końcu, jeżeli senior już będzie posiadać pieniądze, będzie można wygrać telekamery. Nareszcie! Ja już naprawdę czekam, jak w pewnym momencie pewnej babci przyjdzie jakiś duży rachunek za telefon. No zobacz, wnusiu, co zrobił dla mnie PiS. W końcu Danuta Holecka wygrała telekamery, na którą zagłosowała, jeżeli chodzi o najlepszą prezenterkę. A ty co, dalej popierasz jakieś pioruny, ewentualnie jakieś gwiazdki?
A w dupę se to wsadź!
Organizator nie mógł nie wiedzieć, że głosowanie online jest skomplikowane dla wielu starszych widzów telewizji linearnej i czytelników papierowej prasy, którą sam wydaje.
Ale spokojnie, jeżeli myśleliście, że przedstawiciele wiadomości są nieobliczalni, no to mylicie się. Są nieprzewidywalni, niezrównoważeni. Drogie moje kochane TVP, ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że traktujecie swoich odbiorców jak ludzi, którzy posiadają wszechobecną demencję. Tak, Telewizja Polska odkryła zalety choroby Alzheimera. Da się, to jest Polska, od tego zacznijmy. No nie wiem jak wy, ale ja bym się niesamowicie cieszył z tego, że codziennie mogę poznawać na nowo Danutę Holecką, słysząc jej niesamowity anielski głos czytanych wiadomości. Bella. Nie no, oczywiście, ja nie mam nic do pani Danuty Holeckiej, bo naprawdę ma bardzo ogromne doświadczenie, ale nie o tym mowa. Zaczynając tak od początku jeszcze raz moje zdanie. Drogie TVP, czy wy nie przypadkiem <clears throat> w The Voice of Seniors sami nie dajecie możliwości płatnych SMS-ów jako głosy?
Tak mogło być, iż te starsze osoby miały pewien utrudniony dostęp do głosowania ze względów z jednej strony technologicznych, no bo <clears throat> nie każda ze starszych osób w ogóle posługuje się internetem.
I to nie jest tak, że SMS-y oraz internet, czyli według was nowoczesna technologia, którą panicznie boją się jej używać starsi ludzie, jest czymś, czego nie można przekroczyć, bo tego typu sposoby na głosowania są używane od kilkunastu lat. I jakimś cudem przez te 23 lata istnienia Telekamer wygraliście raczej te dziesiątki statuetek. No ale okej, rozumiem. Widzę, że demencję jako TVP traktujecie naprawdę bardzo poważnie. Na tyle poważnie, że wy, jak chcecie to zrobić, jeszcze jak to było przecież za dawnych czasów, kiedy było nas 11 i mieszkaliśmy w jeziorze, a pocztę wysyłało się gołębiami i nikt przecież nie narzekał.
Mimo że plebiscyt organizuje papierowy tygodnik, jego czytelnicy na papierze zagłosować nie mogli, a to sprawia, że trudno uznać wynik plebiscytu za miarodajny.
To może ja już pójdę spać. Subskrybujcie mój kanał i dołączcie do Ptysiawki Premium. Oglądam TVP, bo nie stać mnie na dopalacze. Kurwa. Kurwa, siedzenie po turecku jest ciężkie.